O kurczę, zapomniałem. Słuchajcie, moi drodzy, zanim przedstawię wam tego Autobota amerykańskiego, który stoi za mną, to testowaliśmy wcześniej jeszcze inne auto. Sprawdźcie sami jakie. Siemanko, moi drodzy, chciałbym wam przedstawić kolejny fantastyczny samochód. Mimo wieku, to podejrzewam, że wszyscy posiadacze tego samochodu mają naprawdę bardzo dużo pozytywnych zdań na temat tego samochodu. Ja jedynie mogę powiedzieć co, że znowu biały, a białego nie lubię. Ford C Max. Jeżeli chodzi o Forda C Maxa, powiem wam tylko tyle, że jeżeli niektóre funkcje tego samochodu byłyby przełożone do samochodów, które aktualnie są, to powiem wam szczerze, takie samochody mogłyby być naprawdę idealne. Przede wszystkim, co w tym samochodzie jest naprawdę przezarąbiste, to wam powiem szczerze, że oświetlenie wszechstronne kokpitu i tutaj właśnie kabiny, w której, e, można naprawdę wygodnie usiąść. Jeżeli takie oświetlenie byłyby montowane w, na przykład w B M W, to powiem wam szczerze, B M W mogłoby naprawdę podwyższyć swój level. Ford ma swoje rozwiązania opatentowane i powiem wam szczerze, one naprawdę robią dobrą robotę. Chciałbym również zauważyć, że wsiadając do kokpitu w wygodnym fotelu możecie się naprawdę poczuć tak, anibyście byli w domu, trzymając pilot od dobrego telewizora. Dwulitrowy silnik diesla oraz panoramiczna szyba dachu oraz automatyczna skrzynia biegów naprawdę robi temu samochodowi bardzo dobrą opinię. A co lepsze, naprawdę jest bardzo dobra i okazjonalna cena tego samochodu. I to auto jest w stu procentach sprawne i w stu procentach spisuje się właśnie na naszych polskich drogach. Jeżeli chodzi o rodzinę albo samego Ciebie, dobry wybór.
Shaking at the knees. Could I come again, please? Yeah, the ladies want to kind. You've been thunderstruck, thunderstruck. Yeah, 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 thunderstruck. Ooh, thunderstruck. Yeah. I was shaking out the knees. Could I come again, please?